Dobra, jestem, jestem. Dałem, żeby było trochę lepiej, a właśnie nie wiem, czy będzie lepiej. Hmm. Czy, czy ja nie włączyłem live'a? Nie, live jest włączony. A czekajcie tutaj, bo jak klikam w live'a, to pokazuję coś innego. Dobra, zobaczymy, czy teraz będzie dobrze. Dalej jest to, że jak biegam, to mi się rozmazuje ekran. Że nic nie widać, to jest, to jest bardzo słabo. Czekajcie, to jeszcze trochę ulepszę. Mówię, że tak muszę przerwać live'a. Dobra. Chcę zrobić tak, żeby nie było tego zamazanego ekranu, a właśnie nie do końca wiem jak, bo gdyż klikam wam. Jak stoję, to nie jest zamazanego, bo się wtedy wszystko wczytuje. A gdy... Dalej jest, nie? Ale mniej chyba, nie? Czy nie? Ej, jest mniej, co nie? Nie ma lagów jakoś takich. O. Czekajcie sobie, to będzie chyba ostatnie, muszę się zastanowić.